Handluję z użyciem czystego price action już dobrych kilka lat i są dwie przesłanki, które w połączeniu zwiększają prawdopodobieństwo moich setupów w sposób diametralny. Mowa tutaj oczywiście o sweepie swing high'a bądź swing low'a na przynajmniej interwale jednogodzinnym. Czym jest oczywiście swing high bądź swing low? No w przypadku swing high'a jest to po prostu seria trzech świec, w której środkowa ma najwyższą wycenę. I jeśli sweepujemy na przykład właśnie takiego swing high'a na interwale jednogodzinnym z przeszłości, chociaż im świeższy, tym lepszy, i znajdujemy się w tym momencie w luce cenowej, co jest oczywiście bardzo istotne, ona również musi być na wyższym interwale, przynajmniej jednogodzinnym, ale im wyżej, tym lepiej. Jeśli to jest czterogodzinówka, to jeszcze lepiej. I jeśli w ramach właśnie tych dwóch przesłanek wydarza się w tym momencie na przykład na interwale pięciominutowym zamknięcie poniżej ostatniego dołka, no to jest to niesamowicie istotna przesłanka w ramach kontynuacji właśnie ruchu takiego spadkowego, jak w tym przypadku, analogicznie jeśli chodzi o potencjalny setup wzrostowy. Sprawdźcie to sami na swoich wykresach, przetestujcie to, backtestujcie, bo uważam, że są to dwie przesłanki, które mi na przestrzeni czasu pozwalają bardzo mocno zwiększyć prawdopodobieństwo swoich setupów.